Rozwój kompetencji, premie i liczne benefity. Praca w firmie Neapco to wiele korzyści. Ważne jest bezpieczeństwo, komfort pracy i udogodnienia. Neapco w Praszce oferuje pracę na wielu stanowiskach, od produkcji poprzez wsparcie biznesowe, aż po inżynierię i projektowanie. W Neapco minimalne wynagrodzenie to 4300 zł brutto. Dodatkowo każdy pracownik w ciągu roku otrzymuje w sumie ponad 4000 zł brutto bonusów. Pracownicy mogą także liczyć na 5% premii efektywnościowej miesięcznie. Ciekawym sposobem na dodatkowe pieniądze jest program poleceń pracowniczych, dzięki któremu można otrzymać od 1000 do nawet 2000 zł brutto. Pracownik godzinowy ma dodatkowo płacone za 6 dni świąt w roku, nawet jeśli ma wtedy dzień wolny z grafiku, a pierwsza umowa dla pracowników godzinowych jest zawierana na rok. Neapco docenia kreatywność i zaangażowanie. Pracownicy firmy mogą wykazać się, biorąc udział w systemie sugestii Kaizen. Każdy może zgłosić pomysły na usprawnienia w swojej codziennej pracy. Za zgłaszanie i wdrażanie pomysłów pracownicy otrzymują punkty, które mogą wymienić na różne nagrody. Od 2016 roku pracownicy zgłosili aż 7,5 tysiąca różnych pomysłów i odebrali ponad 1900 nagród o łącznej wartości przekraczającej 350 tysięcy złotych. Firma Neapco oferuje swoim pracownikom karnety na basen oraz możliwość darmowego skorzystania z siłowni. Zakładowe ambulatorium umożliwia szereg badań lekarskich, a osoby chcące rozwijać swoją wiedzę otrzymają dofinansowanie do studiów i nauki języków. Nie brakuje licznych szkoleń pracowniczych i kursów podnoszących kompetencje. Masz wiedzę, predyspozycję i chęć pracy w ciągle rozwijającej się firmie? Zrób pierwszy krok. Zgłoś się i przyjdź na spotkanie z rekruterami. Dołącz do drużyny Neapco.
I dare you to go.